Siema. Lipa z patatajnią. Powiem wam tak. Wlazłem zobaczyć stan. Tragedia, że tak powiem. Grand Nine, zobaczcie ile pleśni. Także kurde, te przesadzanie jego późno stamtąd, ale jakbym nie przesadził, to pewnie i tak dupa by było. Mimo to, że tu jest żywe, to nie znaczy, że on żyje. Zobaczcie, ja tu muszę ściąć co najmniej tyle. I zobaczymy, czy jest żywa tkanka. Znowu cięcie. Kurde, jak mnie to już denerwuje. Oj. Dobra, obciąłem. Niby ładne liście, ale co z tego? I moim zdaniem to nie żyje. Widzicie? Nie jest zielone. To, to nic, że środek jest y, zielony. To powinno być tak pod kolor zielony. Także lipa jest. Tyle dalej. A tak się człowiek cieszył, że może się uda z bananami i se pojem. A tu niestety, chyba se nie pojem. Zaraz zobaczycie. Tniemy dalej. Wiem, kurde, nie widać. <laughs> Nie wiem, nie wiem szczerze. Teraz tak. Dla mnie to wygląda na martwe. Dlaczego wygląda na martwe? Ponieważ dalej jest lipa, jest ładny środek, ale tutaj jest to wszystko no jakby martwe, no po prostu. A zobaczymy jeszcze, tu mam z boku Hesmani. Dobrze pamiętam, Hesmani, który też nie chce wystartować. Haha, tutaj jest środek czarny. No ale pech. Straty muszą być. Kurde. O. Zobaczcie. Hesmani też środek miał czarny, ale już się dociąłem do żywego. No i to wygląda tak bardziej, że może będzie żył, może nie. Tak jakoś tak zieloniej niż tutaj.
Jeszcze zobaczymy tu obetnę. No kurde, nie mam gdzie tej kamery postawić, wiecie, i tak w nogi tylko biorę. Cykasik przeszkadza. Nie, no tu jest okej. O Boziu kochany. Jedynie to, no niby tam się trzyma w, w ziemi. Jedynie to czekać jeszcze i zobaczyć, czy puści z korzenia. Ale mówię, późno przesadzany. Najpierw był za, za, w za małej kastrze. Nie miał składników odżywczych. No, dobra, nie tnę na razie więcej. Zostało czekać dalej. Ale widzicie, o. Zepsute aż dotąd. Jeśli się przez parę dni nic nie wysunie, wysunie, tnę dalej. Grand Nine, wróć, Weinte, Kochol. Chyba będzie żył, bo puszcza takie liście duż. O, porwałem jeszcze. Muszę tu wejść. Zobaczyć, czy puszcza, czy nie. Coś nowego. Ta, rośnie. Środek rośnie, ale trzeba będzie zaznaczyć, czy też się wysuwa. No, taki film nieplanowany. No niestety. Ale lipa jest. Lipa jest straszna. A tak się nastawiłem na owoce z niego. No i wyszło jak wyszło. Znowu dupa wyszła. Jednak ciężki temat z tymi. To on podobnie widzę, że żyje jak Musa acuminata, Dwarf Cavendish, tak samo tutaj żył, żył, zdychał, żył, żył, zdychał. Ledwo odratowywałem, zdychał. I ta sama sytuacja jest właśnie z nim, bo to jest z tej samej rodziny, tyle że ten jest ten właśnie Grand Nine ze sklepowej półeczki. Tyle. Wkurzyłem się trochę. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Na razie.